Cześć, witam Cię na kanale Twój Biznes od Podstaw. Twój Biznes od Podstaw to takie miejsce, gdzie pomagamy małym firmom się porządkować, automatyzować, standaryzować, przy tym wszystkim zachowując ich unikalny byt, ale wszystko po to, aby móc skalować swój biznes, żeby można było obsługiwać coraz większe wolumeny klientów, jednocześnie nie przeciążając pracą siebie, ale też swoich pracowników. Dzisiaj zapraszam Cię na krótki odcinek na temat tego, w jaki sposób zweryfikować, sprawdzić, czy dobrze zdelegowaliśmy zadanie. Prawda jest taka, że w każdej firmie, kiedy mówimy o skalowaniu, przychodzi taki moment, kiedy musimy część prac powierzyć innym ludziom, bez względu na to, czy to będą pracownicy etatowi, podwykonawcy, freelancerzy, czy to będą zewnętrzne firmy, to tak czy owak nie będziemy robić ich osobiście, tylko będzie je wykonywał ktoś inny. Jest to absolutny, konieczny punkt w tym, żeby móc skalować swoją pracę. Myślę, że nie ma się co bronić przed delegowaniem, trzeba się po prostu tego dobrze nauczyć robić. No i prawda jest taka, że kiedy rozmawiam z przedsiębiorcami, to dzisiaj ogromna większość z nich ma takie przekonanie, że ci pracownicy to są absolutnie beznadziejni, że oni do niczego się nie nadają, że źle wykonują swoją pracę, że celowo przychodzą wyłudzić pieniądze, albo że celowo przychodzą się lenić. Bardzo dużo jest negatywnych emocji wśród przedsiębiorców, tych szczególnie mikro i małych, a propos zatrudniania pracowników, a propos tego, że oni przecież specjalnie nas będą oszukiwać. Co więcej, wśród niektórych przedsiębiorców istnieje również takie przekonanie, że będą też kraść nam klientów. Mamy bardzo dużo wewnętrznych blokad a propos delegowania. O tym na pewno nagram osobny odcinek. Natomiast jak już się zdecydujemy na to delegowanie, to pytanie, na co my w ogóle musimy zwrócić uwagę. Słuchajcie, no delegowanie to jest komunikat od szefa, szefowej do pracownika. W związku z tym, tak jak to w teorii komunikacji jest, za komunikat odpowiada nadawca, czyli odpowiada osoba, która deleguje zadanie. Więc jeżeli mówimy, że pracownik źle wykonał zadanie, że jest beznadziejny, że coś jest nie tak, to teraz pytanie, dlaczego? Tutaj myślę, że każdemu z Was przychodzi refleksja, że łatwo się domyśleć, że to jest jakby temat związany z tym, że niekoniecznie poprawnie zdelegowaliśmy swoje zadanie. No i teraz pytanie, skąd ja mam wiedzieć, że to, co ja mówię, to pracownik zrozumiał dokładnie tak, jak ja chcę? Coś, co mnie zawsze trochę śmieszy, bo swego czasu na wielu szkoleniach z komunikacji słyszałam takie narzędzie jak parafraza. Oczywiście ono jest genialne samo w sobie, Natomiast to, czego uczą na szkoleniach, to żeby powiedzieć pracownikowi, żeby powtórzył, jak rozumie to zadanie, które mu zlecam. To teraz na przykład, żebyście mogli usłyszeć, o co mi chodzi, to delegujesz zadanie na zasadzie, ok, drogi pracowniku, obdzwoń proszę tych dziesięciu klientów i spytaj się, czy potrzebują czegoś z naszego asortymentu, ponieważ dawno u nas nie zamawiali. Jest to nowa osoba, w związku z tym być może też przekażemy jakąś instrukcję związaną z delegowaniem. I teraz na czym ma polegać parafraza taka ta szkoleniowa? A czy teraz możesz powtórzyć, co, co ja do Ciebie powiedziałam? To teraz zastanówcie się, jak się z tym czujecie. Jak ja mówię do Was, to weź teraz powtórz, co ja Ci powiedziałam. No to w tym momencie, no raczej pracownik pomyśli sobie, że mamy go przynajmniej za półgłówka, nie? Tam się pewnie pojawią trochę straszniejsze epitety w głowie, no ale będzie to umniejszanie wartości pracownika, będzie to postrzegane jako traktowanie kogoś głupszego, będzie to traktowane jako brak zaufania. Znowu parafraza jest bardzo dobrym narzędziem, tylko pytanie, jak mamy je używać. Jeżeli spytacie tego pracownika, słuchaj, to od czego zaczniesz, albo w czym mogę Ci pomóc, albo jak sądzisz, czy będziesz potrzebować w czymś pomocy, jaki będzie Twój pierwszy krok, no to to pokazuje, że my się interesujemy pracą tej osoby, ufamy, że ona wie, co robi i jednocześnie dajemy jej przestrzeń do tego, aby ona zadawała nam pytania. Z trzeciej strony myślę, że możemy też pozwolić sobie na to, żeby zadać pytanie w sposób trochę inny, a propos tego powtórz, co teraz powiedziałam, powiedzieć, słuchaj, nie jestem pewna, czy dobrze przekazałam Ci wszystkie informacje, czy możesz powiedzieć mi, jak Ty je rozumiesz? I teraz mam nadzieję, że czujesz różnicę. Tam jest powtórz to, czyli to jest traktowanie pracownika, nie jestem pewna, czy jesteś tam wiecie, w pełni władz umysłowych, w związku z tym powtórz, co rozumiesz, a tutaj jest komunikat położony na mnie, czyli to ja nie jestem pewna, że ja dobrze zdelegowałam zadanie, czy możesz mi powiedzieć, jak ty to zrozumiałaś? Czyli ten ciężar odpowiedzialności za poprawny komunikat ciąży na mnie, w związku z tym to siebie stawiam trochę na świetle takiej osoby, która no nie do końca ogarnia delegowane zadań. Zamiast traktować pracownika z góry albo komunikować się z nim w sposób, który może w nim wzbudzać takie poczucie, że traktujemy go trochę jak niemądrego człowieka, to warto ten komunikat przenieść na siebie, czyli to ja nie jestem pewna, czy Ci przekazałam w sposób właściwy wszystkie informacje, albo czy wszystkie informacje Ci przekazałam, czy możesz mi powiedzieć, jak rozumiesz to, co ja do Ciebie mówię. Czyli jakby znowu to nie chodzi o to, że ten człowiek miał czegoś nie zrozumieć, ale to ja nie jestem pewna swojej poprawnej komunikacji. Mam nadzieję, że to pomoże Ci w lepszym delegowaniu zadań. Krótka, prosta wskazówka. A jeżeli potrzebujesz więcej informacji na temat tego, jak podejść do skalowania swojej małej firmy, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia kolejnym razem.